Cześć! Dzisiaj w materiale o bardzo ważnym elemencie wyposażenia motorówki, wyposażeniu bezpieczeństwa, tak zwanej zrywce bezpieczeństwa, po angielsku zwanym kill cord. Do czego to urządzenie służy? To urządzenie służy nam do awaryjnego zgaszenia silnika. Musi być dopięte gdzieś do nas. Ja preferuję zakładanie na kolanie. O innych metodach za chwilkę powiem. Odpalamy silnik. Gdybym wypadł za burtę, urządzenie gasi nam silnik. Zapina się ją przeważnie na takim malutkim grzybku. Różne są metody, ale przeważnie na czymś takim. I zobaczcie jeszcze raz. Zerwanie spowoduje zgaszenie silnika. Zawsze sprawdzam działanie zrywki, czy mi działa, czy nie, przed każdym pływaniem. Musi zgasić silnik. Słuchajcie, dlaczego takie to jest ważne? Dlatego, że jak wypadamy, rozpędzona motorówka może z pracującą śrubą może wrócić do nas, może zrobić nam krzywdę. Dwa takie przykłady z ostatnich, z ostatnich lat to rok dwa tysiące dwunasty, jezioro Niesłysz w województwie lubuskim. Ratownik bierze na motorówkę cztery kobiety na przejażdżkę. Wszystko fajnie, pięknie, pływają sobie przy dojściu do pomostu. No jakieś prawdopodobnie zbyt dynamiczne dojście, wypada za burtę zarówno ratownik, czyli sterujący łódką, jak i jedna z kobiet. Nie potrafią pozostałe na pokładzie kobiety zgasić łódki, śruba no, zabija czterdziestoczteroletnią kobietę. Drugi przypadek znany z mediów, wypadek śmiertelny bodajże w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jezioro Kisajno na Mazurach. Producent filmowy Piotr Woźniak-Starak wykonuje zbyt gwałtowny manewr skrętu na dużej prędkości, wypada za burtę, poszukiwania jego trwają kilka dni. Okazuje się, że objawami, które doprowadziły do śmierci, był uraz poprzez śrubę. Śruba uderzyła w głowę, nie miał zapiętej zrywki. W jednym i w drugim przypadku nie wiemy, co by się stało, gdyby była zapięta zrywka, ale według mnie mogła ona doprowadzić pośrednio do, pośrednio do śmierci zarówno jednej i drugiej osoby. Jeżeli chcecie poczytać trochę więcej o uszkodzeniach ciała śrubą napędową, co może zrobić, polecam artykuł pana Marcela Korkusia o obrażeniach ciała i wypadkach śmiertelnych właśnie spowodowanych śrubą. Link w opisie. Ostrzegam, zdjęcia nie są dla osób wrażliwych. Wróćmy jeszcze do zrywki. Zobaczcie, inne metody zakładania zrywki. Ja preferuję na kolanie.
Natomiast na początku, jak zaczynałem swoją przygodę z motorówkami, instruktor nauczył mnie zapinać na ręku. Też można, aczkolwiek ja nie lubię, bo gdzieś tu mi się tu plącze zawsze ręka. No czuję się jakbym, nie wiem, w kajdankach był. Nie lubię na ręku, wolę, wolę na kolanie i zapinam zawsze, zapinam zawsze powyżej kolana, żeby mi się nie zesmyknęła po nodze. Także zapinam w ten sposób. Niektórzy jeszcze preferują zapinanie do kamizelki ratunkowej. Oczywiście można to zrobić, zostawiam to już Wam, byleby była zapięta ta zrywka bezpieczeństwa przed pływaniem. Co jeszcze ciekawego o zrywce bezpieczeństwa? No to zobaczcie jeszcze raz. Przypominam, gasi silnik, ale też i bez zapiętej zrywki bezpieczeństwa nie odpalimy silnika. Uruchamia się natrętny alarm, że nie mamy zrywki bezpieczeństwa, silnik nam nie odpali. Pojawiły się zrywki bezpieczeństwa elektroniczne, które nie, nie są elastyczną linką połączoną gdzieś tam z urządzeniem przy manetce, tylko po prostu po oddaleniu się z jachtu czy wpadnięciu do wody też wysyłają sygnał, który gasi silnik. Nie miałem przyjemności testować, jeżeli kiedyś trafię na pewno o tym materiał, chyba że ktoś z Was pływał z czymś takim, miał okazję testować, to bardzo proszę podzielić się w komentarzach. Co jeszcze o zrywce chciałbym Wam powiedzieć? O, musimy odpiąć. Dobrze zapięta, porządna zrywka. Jest to jakaś przeważnie linka elastyczna z tworzywa sztucznego. Zawsze sprawdzajmy jakość, czy ona gdzieś nie jest gdzieś nadpęknięta, czy się gdzieś nie przeciera, prawda? Tutaj mam starą zrywkę, która nam pękła. Zgubił się karabińczyk. Odpadł po prostu. Zobaczcie, przy kolorze, przy kolorze tych linek ona jest po prostu wypłowiała od słońca. To już jest coś, co sugeruje nam zmień zrywkę. Zrywka kosztuje około dwudziestu złotych. To nie jest kosmiczny wydatek, a naprawdę może uratować życie. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli materiał się podobał, zapyta, zapraszam do zadawania pytań w komentarzach, subskrypcji, łapki w górę. Śmiało można udostępniać i korzystać na różnych szkoleniach. Do zobaczenia na wodzie. Cześć!